Witam <clears throat> wszystkich w kolejnym odcinku. Mamy już rozebraną pompę przy Massey Ferguson trzydzieści jeden piętnaście. Wymieniamy e, uszczelkę tutaj pod dekielkiem i o-ringi tutaj wymieniamy przy tej, o tej rączce gazu. Dźwigience znaczy. No i co, mamy rozebrane, w sumie teraz czyszczę tylko tutaj pod uszczelkę to. No i praktycznie co, będziemy bawić się, składać. <clears throat> Miałem tu przeciek już wcześniej, ale nie miałem, nie było okazji po prostu tego wymienić. Teraz się ogarnąłem trochę z pracami tutaj w polu wszelkimi i no i co, no to można, można po prostu zrobić tego w końcu, no. W końcu można tu porobić trochę rzeczy. Jak mam kukurydzę już zasiana, więc tam można. Dobra, ja sobie tu czyszczę ten dekielek od pompy. O, spadło. I się odezwę, że jak będę miał coś tutaj już może poskładane. No wcześniej walczyłem z elektrozaworem, a teraz przy okazji mówię, dobra, złożę, złożę już ten. Tutaj znaczy wymienię te o-ringi, bo one już widać, no popękały już normalnie, nie? Dobra, działam.